Dobra, gotowy?
Pewnie.
Za ile wystąpiłbyś w reklamie skarpetek?
Nie wystąpiłbym w reklamie skarpetek.
Co jest takiego, czego nie lubisz, a jednak to robisz?
Zbijanie wagi. <laughs> Na pewno.
Gdybyś spotkał siebie sprzed pięciu lat, co byś mu powiedział?
Skup się jeszcze bardziej na robocie.
Czy uważasz, że płacz jest oznaką słabości?
Nie zawsze.
Do czego chciałbyś przekonać ludzi?
Do czystego sportu, a nie fame M M A.
Jakim byłeś uczniem w szkole?
Niezłym, ale niewybitnym.
Najbardziej romantyczna rzecz, którą zrobiłeś dla kobiety.
Zbyt dużo wymieniać, jestem strasznym romantykiem ogólnie rzecz biorąc.
Czym straszyli cię rodzice?
Mieli problem ogólnie z tym, bo zawsze, kurczę, byłem niedobry, ale nie wiem, zabierali telefon na przykład. A koledzy dawali drugi. <laughs>
Jak powinien wyglądać twój pomnik?
Nie wiem, czy zasługuję na pomnik, jeszcze nie zastanawiałem się nad tym. Na pewno jakbym zasługiwał, to żeby był duży. <laughs>
W co możesz wpatrywać się godzinami?
W konsolę FIFA dziewiętnaście aktualnie.
Czym powinno się leczyć głupotę?
Nie wiem, czytaniem książek może. <laughs> Albo sparingami.
Twój ulubiony superbohater z komiksów?
Nie lubię superbohaterów.
Jakich złych nawyków chciałbyś się pozbyć?
Tycia piętnaście kilo po walce i mam nadzieję, że tym razem się uda.
Gdybyś miał się porównać do Smerfów, to którym z nich byś był?
Nie oglądałem. Nie pamiętam, znaczy oglądałem mało, ale nie pamiętam już zupełnie.
Co się kiedyś wkurzało, ale już przestało?
Mocna redukcja, bo mniej już redukuje wagi. No, byłem bardzo niedobry, bardzo. To trzeba się narożnika mojego zapytać.
Z którym legendarnym zawodnikiem chciałbyś się zmierzyć w latach jego świetności?
Fiodorem, na pewno. Ikona bez jakiegoś trash talku. Wybił się po prostu umiejętnościami, bo był przekotem. No, na pewno.
Krok w karierze, którego żałujesz najbardziej.
Nie ma chyba takiego zawsze z któregoś, powiedzmy, potknięć wyciągałem wnioski i wydaje mi się, że to jest taka droga, którą każdy musi przejść. Fajnie byłoby zawsze wygrywać, ale takie jest życie, nie zawsze się da, to jest sport. I myślę, że z każdego jakieś tam wnioski wyciągałem. Nie było sytuacji, w której coś się nie udało i po prostu nic z tego nie sobie nie zrobiłem. I tak mi się wydaje, że to. Może wcześniejsza zmiana dietetyka.
Czy uważasz, że twoje zarobki są adekwatne do twoich umiejętności?
Nie.
No i na koniec przepis na sukces e, według ciebie.
Ciężka praca, wydaje mi się, że jestem przykładem też, że nie trzeba, zawsze trzeba mieć talent, bo wydaje mi się, że nie mam takiego talentu, tylko bardzo, ale to bardzo ciężka i sumienna, systematyczna. Ogólnie systematyka jest najistotniejsza, bo zawsze ja trenuję od szóstego roku życia, nieraz byłem troszkę słabszy, ale po prostu zaangażowaniem dogoniłem wszystkich i przegoniłem.
Dzięki, wszystko.
Dziękuję.